Witam serdecznie na wirtualnym Forum Edukacji poświęconym osobom z niepełnosprawnością narządu wzroku. Ja nazywam się Jakub Krajza i wraz z firmą Includo zapraszamy Państwa na spacer po naszym wirtualnym stoisku. Zanim jednak zaczniemy, pozwólcie, że cofnę się na moment do wspomnień z ubiegłego forum. Jak widać na załączonych zdjęciach, frekwencja dopisała. Całe wydarzenie przebiegło w bardzo miłej atmosferze i z tego miejsca chciałbym również podziękować organizatorom i uczestnikom za niezwykłą gościnność, zainteresowanie naszą wystawą i miłe przyjęcie. Chętnie w przyszłości skorzystamy z zaproszenia na kolejne edycje forum. Zanim przejdę do prezentacji naszych produktów, powiem, że przygotowaliśmy dla Państwa niespodziankę. Oferujemy pięć procent rabatu na każdy produkt obecny na tej wystawie. Podczas składania zamówienia na naszym sklepie wystarczy jedynie w opisie podać kod Byliśmy na forum. Promocja ważna do końca kwietnia bieżącego roku. Już bez przedłużania przejdę do omówienia pierwszego produktu. Kafelki błysku są to niezwykłe klocki, które po połączeniu ze sobą za pomocą magnesów zaczynają świecić. Stanowią świetne połączenie rehabilitacji wzroku poprzez zabawę. Zestaw składa się z hubu ładującego oraz dwudziestu pięciu płytek, po pięć płytek każdego koloru. Przesuwając się kroczek dalej wzdłuż naszej wystawy, nie umkną naszym oczom te świecące komunikatorki. Dźwięki świetlne jest to zestaw sześciu komunikatorów świecących w różnych trybach, pozwalając przy tym na zapis dowolnego komunikatu dźwiękowego. Kolejny produkt, który chcielibyśmy zaprezentować, to V I P Switch. Jest to specjalny przycisk, za pomocą którego możemy sterować na przykład zabawkami przystosowanymi do Switchy bądź, e, komputerem i wybranymi aplikacjami. To, co go wyróżnia spośród produktów tego typu, to moduł świecący oraz wibracyjny do wykorzystania w różnych trybach.
A trzy R G B. Jak nazwa podpowiada, jest to tablica świetlna o wymiarach kartki A trzy wyposażona w funkcję nagrania komunikatu dźwiękowego. Połóż na tablicy swój ulubiony, półprzeźroczysty przedmiot i zobacz, jak wygląda pod wpływem dwunastu różnych kolorów. W przypadku tego produktu oddaję głos panu Jarosławowi Wiazowskiemu.
Przyjrzymy się dzisiaj rozwiązaniu o nazwie TactiPad. Jest to specjalna rysownica przygotowana dla osób niewidzących, które posługują się dotyku przy tworzeniu, jak również i przy oglądaniu czy analizie rysunków dotykowych. Folię tę kładziemy płasko na specjalnej, na gumowanej podkładce, a następnie zamykamy ramkę, rozciągając i rozprostowując folię. Wszystkie te elementy mają identyczne oznakowania, czy ozna- oznaczenia kątów, czy oznaczenia odległości. Więcej, mamy także cyrkiel. Cyrkiel z magnetyczną podstawą, dzięki któremu uczeń niewidomy może wyrysować na przykład okręgi. Dzięki oznaczeniom na ramieniu cyrkla ustawia on długość promienia. Oprócz podstawowego zestawu mamy do dyspozycji opcjonalnie wiele różnych innych specjalnie przygotowanych kształtów.
Dziękujemy, panie Jarku. Całość dostępna na stronie includo kropka com kropka p l w zakładce Produkty. Vision Board dwa to wysokiej jakości klawiatura przeznaczona dla osób słabowidzących. Produkt doceniany szczególnie przez początkowych użytkowników komputera. Duże, bo aż jednocalowe klawisze oprawione czytelną i kontrastującą czcionką zapewniają komfort i wygodę użytkowania. Solo Komputer jest to powiększalnik. Świetnie sprawdza się przy wykorzystaniu do bliży, jak i patrzenia w dal. Maksymalna wartość przybliżenia to aż osiemdziesiąt pięć razy. Oczywiście posiada wiele różnych trybów kolorów. Wyposażony w trzy porty U S B oraz dwa wejścia H D M I.
Na plus relatywnie mała waga, zapewniająca lepszą mobilność oraz solidne wykonanie. Bardzo dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej, jak i również portali społecznościowych. W razie jakichkolwiek pytań, wątpliwości zapraszamy również do bardziej bezpośredniego kontaktu, czyli na przykład kontaktu telefonicznego. Pozdrawiam serdecznie i żegnam się hasłem Includo, byliśmy na forum. Dziękuję.